Witam Was bardzo serdecznie w podsumowaniu ostatniego meczu Wisły Kraków. Niestety remisujemy bezbramkowo z Zagłębiem Sosnowiec. No nie jesteśmy z tego faktu zadowoleni. Mecz naprawdę no słabo wyglądaliśmy. Tak naprawdę no, środek pola nie za bardzo funkcjonował. Widać, że brakowało tego Dudy, tak powiem szczerze, bo on w wielu spotkaniach naprawdę dużo lepiej wyprowadza piłkę niż Gogu. No Gogu był dramatyczny w tym spotkaniu. Tak naprawdę ja już w pewnym momencie mówiłem, że po prostu nie podajcie do niego, bo to po prostu jest no bez sensu. To momentami było czasami bez sensu. No ale oczywiście, no wiadomo, że czasami no, trzeba było do niego podać. No generalnie bardzo mało jakości z przodu. Oczywiście no, były jakieś tam sytuacje, ale zawsze brakowało dokładności, zawsze brakowało właśnie tego ostatniego podania. Jeśli nawet było to podanie, to brakowało finalizacji. Te uderzenia, wszystko było za wolno. Wszystkie te uderzenia też były takie, no wiecie, takie, żeby uderzyć, tak? Żeby cokolwiek zrobić, a to nie jest też dobre. Też brakowało mi takiej presji, takiej agresji w doskoku. No tego też nie było i myślę, że można też śmiało powiedzieć, że Zagłębie Sosnowiec też miało swoją taką sytuację. Gdyby nie dobra interwencja naszego hiszpańskiego bramkarza, to kto wie, jakby się ten mecz mógł zakończyć. Także tutaj mogło się okazać, to był mecz taki, gdzie mógł on się potoczyć zupełnie w dwie strony, tak? No skończyło się podziałem punktów, ale generalnie rzecz biorąc, no mogło to być zwycięstwo Wisły, jasne, bo któraś sytuacja po prostu mogła wpaść, tak na potocznie mówiąc, albo po prostu Zagłębie Sosnowiec mogło jakąś sytuację wykorzystać. Także mecz bardzo, jeżeli no trener Sobolewski mówił, że kontrolowaliśmy ten mecz, no to nie, taka półprawda bym powiedział, no bo faktycznie wiele razy no, nie kontrolowaliśmy, tak naprawdę ratował tą sytuację albo Alan, albo Joseph Colley, albo Dawid Szot potrafił czasami, ale to generalnie trzeba sobie jasno powiedzieć, że no kontrola to jest jednak kontrola, tak? A tutaj czasami to było tak na słowo honoru, także nie powiedziałbym, że kontrolowaliśmy to spotkanie. Tak samo nie uważam, nie zgodzę się z tym określeniem, że zagraliśmy przyzwoite spotkanie. Znaczy chyba, że zagraliśmy przyzwoite spotkanie jak na grę, tylko no, zapomniał trener Sobolewski dodać, że no, graliśmy z drużyną, która naprawdę miała bardzo duże problemy z punktowaniem i też ta gra nie wyglądała momentami dobrze. Mam tu na myśli oczywiście Zagłębie Sosnowiec, no to też na tle takiego rywala, jak ktoś mówi, że przyzwoicie, no to chyba nie było jednak przyzwoicie. Oczywiście, no to nie jest tak, że Wisła Niby miała, pewnie w statystykach jakbyśmy sobie popatrzyli, no to Wisła była troszkę lepszym zespołem, no ale co z tego, no to statystyki to nie wszystko. Liczy się to, jak strzelasz na bramkę, jak konstruujesz akcję, a tutaj no najwidoczniej tak trzeba powiedzieć, że było, no było słabo, no było słabo. Wisła była taka no bez wyrazu i bardzo duży wciąż problem jest, jeżeli zespół się broni, zespół gra, że tak powiem, bardziej na swojej połowie, broni się po prostu i czeka na nasze błędy, to my mamy z tym bardzo duży problem. Tak było w meczu z Wisłą Płock. Wydawało się, że mecz z Resovią takim spotkaniem był, gdzie trochę uwierzyliśmy, że może, że ta drużyna zaczęła troszkę lepiej funkcjonować. No niestety nie zaczęła lepiej funkcjonować i cały czas jest jak jest i mamy z tym ogromny, ogromny problem, bo jeżeli zespół gra też taki otwarty futbol, to my sobie dosyć dobrze radzimy, tak trzeba sobie jasno powiedzieć. W sytuacji, w której jest odwrotnie, no to mamy naprawdę spore ciężary. Także tutaj to jest kwestia do zastanowienia, do popracowania. No myślę, że tak sam Radosław Sobolewski wie, że ten mecz nie był taki dobry, jak powiedział, no ale pewnie wiecie, jaki jest też Radek na tych konferencjach Sobolewski, że raczej rzadko krytykuje swoich zawodników, bardzo rzadko krytykuje swoich zawodników, wręcz chyba nie było takiej sytuacji. Także no tak. Jeśli chodzi o też ważne pytanie, bo też odpowiedział na to pytanie na konferencji, jak się z tym czuje, że został że tam wywołany, że tak powiem, przez kibiców. No powiem tak, no powiedział akurat dobrze, w sensie, wiecie, no my możemy chcieć jego zwolnienia, albo i nie, albo i tak, zależy od punktu widzenia. I jakby to jest normalne, ale to, co miał Radosław Sobolewski powiedzieć, że on się podda? No też uważam, że byłoby to słabe z jego strony. Chce cały czas walczyć i decyzja tak naprawdę jest po stronie zarządu, tak? Albo po prostu Jarosława Królewskiego. To on dał mu zaufanie, ale też no nie ukrywajmy, dajesz komuś zaufanie, to też ponosisz za to pewnego rodzaju odpowiedzialność. No mi się nie podobało w tym meczu, bo brakło, znaczy inaczej, no, trener Sobolewski mówi, że to jest powrót DNA do krakowskiej piłki. No No, czasami gramy kombinacyjnie, to jasne, ale czy w tym meczu graliśmy kombinacyjnie? No było kilka akcji, gdzie zagraliśmy szybciej, gdzie zagraliśmy z pierwszej piłki, ale tego jest po prostu moim skromnym zdaniem za mało. Tego jest po prostu za mało, bo w tym meczu okej, no ja się zgodzę też z tym stwierdzeniem, że to nie jest też tak, że tutaj nic nie pokazaliśmy, ale tych błędów, tej niedokładności było bardzo dużo i też takiego brak zdecydowania. Te uderzenia to też, wiecie, no moim zdaniem to też są rzeczy do wyćwiczenia. To są rzeczy, które się trenuje generalnie. Uderza się na bramkę na treningach. Wiadomo, że na treningach to pewnie lepiej wychodzi, ale po to się to trenuje, żeby to w spotkaniu wychodziło. No a tutaj to też nie wychodziło. Czy Alfaro, czy Goku, czy ktokolwiek inny nie byli w stanie tutaj uderzyć w sposób groźny. No, myślę, że nawet Szymon Sobczak no, miał uderzenie z rzutu wolnego, też takie bez przekonania, bo jak Szymon ma przekonanie do uderzenia, to raczej to są dużo lepsze strzały. Tutaj no, to po prostu było takie, żeby trafić bramkę i dać się pomylić bramkarzowi, także to nie było jakieś dobre uderzenie. No bardzo szkoda, bardzo szkoda, że ten mecz tak się potoczył. Uważam, że wiele błędów zostało też popełnionych, bo po prostu ten skład, ten pierwszy wyjściowy, no był może błędny, bo no nie za bardzo też były możliwości ku temu, by troszkę lepiej ten zespół mógłby wyglądać, no bo no musiał zagrać tak naprawdę Gogu. No, można było to jakoś poprzestawiać, żeby też inaczej można było zagrać, ale umówmy się, no to była taka jedyna, taka sensowna w miarę, znaczy no można było to jeszcze, ale mówię, no tutaj nie mam pretensji, aczkolwiek no jeśli chodzi o fakty, no to Gogu naprawdę słabo. Myślę, że też brakło, myślę, że każdy zawodnik, do każdego zawodnika można byłoby się naprawdę przyczepić. No teraz czeka nas mecz, ciężki mecz pucharowy z Polonią Warszawa. Zobaczymy, czy to będzie długi mecz, czy to będzie mecz no po prostu w regulaminowym czasie zakończony. No to się, że tak powiem, okaże już we wtorek, bo potem mamy spotkanie kolejne ligowe, także tutaj na tym się też trzeba skupić. Także no cóż, martwi to, bo to jest oczywiście, ktoś powie, że punkt trzeba szanować, jasne, ale jednak no, nie kryjemy rozczarowania i tutaj no, ja nie kryję tego rozczarowania, jestem po prostu lekko mówiąc, może nie zniesmaczony, ale troszeczkę no taki przybity tym wszystkim, że znowu się nie wiedzie, znowu jest pod górkę.
Powiem wprost, że ja bym bardzo nie chciał zmiany trenera w tym kontekście, że zdaję sobie z tego sprawę, że no nikt tutaj sensowny nie przyjdzie, w sensie, no jeżeli ktoś mi mówi Kazimierz Moskal, to okej, no to jest trener, który być może wprowadzi Wisłę Kraków do Ekstraklasy, być może, nie ma takiej gwarancji, ale czy w tej Ekstraklasie to będzie trener, który będzie rozwijał ten klub, czy to będzie trener, który będą chociaż wyniki sportowe takie na utrzymanie? No myślę, że nie widać to po tym, jak wygląda tutaj jego historia z ŁKS-em chociażby, znaczy wyglądała, bo już trenerem ŁKS-u Kazimierz Moskal nie jest. No, jak ktoś mi już wylatuje grubym przykładem jak Henryk Kasperczak, to wiedz, że jest źle. Także tutaj to już naprawdę są takie abstrakcyjne przykłady, ale takie się zdarzają. No dajmy już panu Henrykowi odpocząć, bo jeszcze będziemy go tutaj ściągać do Wisły Kraków, jeszcze do pracy naprawdę w ciężkich warunkach. Także nie. Także tutaj myślę, że to też ta opcja nie wchodzi w grę. Więc cóż, no trzeba czy dać czas. Ja uważam, że tutaj albo w tą stronę, albo w drugą, ale nie można też robić czegoś takiego, że a może poczekajmy, nie? No bo żeby się nie okazało, że zaraz no, Królewski nie wytrzyma ciśnienia i jednak Sobolewskiego zwolni. No to też będzie, jeżeli się to skończy po rundzie, po prostu, że tak powiem, nowy trener dostałby po prostu normalny okres przygotowawczy, no to jest troszkę inna śpiewka. W sytuacji, kiedy no po prostu, nie wiem, teraz trener by został zwolniony, to też takie jest bez sensu, moim zdaniem, przynajmniej na ten moment. Także no myślę, że no wiadomo, że za jakiś czas może ta sytuacja wyglądać gorzej, jeszcze jeżeli nie obudzi się drużyna, no miejmy nadzieję jednak, że zaczniemy punktować. Także tak, no tak to wygląda, nie jest zbyt, zbyt fajnie. No myślę, że warto powiedzieć takiej jednej rzeczy i chyba się o tym bardzo mocno przekonaliśmy już w tamtym sezonie, ale w tym myślę się przekonujemy cały czas, że po prostu tą pierwszą ligę trzeba szanować, bo to nie jest łatwa liga, to jest liga, gdzie to nawet powiem wam tak kontrowersyjnie, no nie wiem czy kontrowersyjnie, że czasami łatwiej się gra w Ekstraklasie, ponieważ więcej masz takich zespołów, które potrafią grać, czy chcą grać taki otwarty futbol i można im te punkty, że tak powiem, odbierać w ten sposób. A tutaj mamy jednak mimo wszystko przewagę takich zespołów, które grają troszkę bardziej defensywniej, bardziej się czają. No i przez to no, takiej drużynie jak Wiśle Kraków, no ciężko jest po prostu te punkty ostatecznie zdobywać i wygrywać w sposób zdecydowany. Tak naprawdę takie wyjątki od reguły to jest mecz z Arką Gdynia, to jest mecz z Motorem, to jest mecz chociażby z Niczem czy Resovią. Także tutaj No to jest pewnego rodzaju problem i po prostu to były wyniki dobre. No też brakuje, słuchajcie, no nie ukrywajmy, no tę sytuację można było wykończyć, więc skuteczność jakby jest również cały czas do poprawy. Od początku sezonu ta skuteczność po prostu zawodzi. No ale cóż, no nie będziemy tutaj jakby już rozmawiać o jakichś takich powodach, dlaczego przegraliśmy to spotkanie. No myślę, że powodów jest dużo, wystarczająco dużo, że trenera można zwolnić. Oczywiście są argumenty na to, żeby trenera Sobolewskiego zwolnić. To nie jest tak, że tych argumentów nie ma, bo musiałbym być bardzo śmiesznym człowiekiem, żeby powiedzieć, że tych argumentów nie ma. Ale są też takie pewne kontrargumenty, które można sobie tutaj spokojnie zestawić. No ale jaka będzie decyzja, to tak naprawdę wiecie, wszystko zależy od tak naprawdę władz klubu. No i ciekawi mnie, jaka rola jest też na przykład Kuby Błaszczykowskiego teraz, nie? Bo to jest też według mnie w miarę zastanawiająca kwestia, nie? No bo my atakujemy Królewskiego, mówimy, że coś tam, no ale gdzie jest Kuba Błaszczykowski? Tutaj to jest też pytanie takie pytanie nawet trochę retoryczne, bo pewnie nie poznamy na nie odpowiedzi, przynajmniej w najbliższym czasie, ale no warto też o tym pamiętać, że tak powiem. Dobra, słuchajcie, no wynik jest rozczarowujący, gra też jest rozczarowująca, no można powiedzieć, no jednym słowem, jakby określić to spotkanie, no to takie po prostu rozczarowanie, nawet wielkie rozczarowanie, bo no jednak każdy liczył, że tutaj jednak to zwycięstwo będzie. Pomimo tego mówiłem przed meczem, że Zagłębie Sosnowiec to nie będzie łatwy mecz na pewno, no ale jednak mimo wszystko oczekiwaliśmy czegoś więcej. Dobra, tyle ode mnie. Zapraszam Was oczywiście na mój portal, również do subskrybowania tego kanału, by być na bieżąco z pojawiającymi się filmami. A ja się z Wami żegnam, do zobaczenia i do usłyszenia. Piona.